Oszołomy się bawią na dworze, jest wcześnie rano, a ja wam pokażę, co mam fajnego. Patrzcie, jakie dziary. Jedyne sześć groszy za sztukę, taniej nie będzie. Dziary prosto z, e, z danego, no tutaj widać, nie? Tu widać, że trochę przypałowe, ale to dlatego, że to jest świeży, dzisiaj rano nałożony. I jak ja to posmaruję kremem, no to to są z dnia poprzedniego. Sama bym się nabrała, że to prawdziwe. A tutaj, no mam smycz, przeszkadza, ale ten jest taki, no byle jaki, w złym miejscu nakleiłam i się szybko starł. Jednorazowe tatuaże. Polecam, jak ktoś chce sprawdzić, e, czy będą mu w ogóle pasować. Mi będą pasować, ja już się w nich czuję świetnie i naprawdę chciałabym, żeby były prawdziwe. No może nie te same wzory, chociaż jelonka bardzo bym sobie chętnie zostawiła. Także polecam. E, znana chińska strona na literkę T i kundla. Bye! Oszołomy się bawią na dworze, jest wcześnie rano, a ja wam pokażę, co mam fajnego. Patrzcie, jakie dziary. Jedyne sześć groszy za sztukę, taniej nie będzie.